Dzisiaj poruszymy temat, który chciałem poruszyć. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat, który chciałem poruszyć już bardzo dawno temu. A mianowicie o antywirusach na telefon. Cześć, witajcie, z tej strony ZMASLO. Ale rozpętam gówno burzę, ale się będzie działo. Ja już, ja już czekam na wasze opinie, bo to, to będzie bardzo ciekawe. To, to jest w ogóle bardzo komiczna rzecz, bo często, gdy, nie wiem, gdzieś tam zdarzają się mi takie sytuacje, że ktoś z moich znajomych e, na, narzeka, że wolno działa mu telefon i tak przeglądając, próbując troszeczkę to ogarnąć, czasami natykam się na różne odpowiedniki antywirusów na telefon. Jedyne co, co, co mam ochotę zrobić, to po prostu po prostu wtedy następuje we mnie takie, takie wewnętrzne załamanie. Postawmy sprawę jasno, to, to nie jest wina tych ludzi. Jesteśmy przyzwyczajeni do tego, używając komputery, że gdy stawiamy nowy system, to jedną z pierwszych rzeczy, którą robimy, to ściągamy jakiegoś antywirusa, wirusa, wirusa, wirusa. I o ile w przypadku komputera to ma duży sens, w przypadku telefonu to nie ma w ogóle sensu. W ogóle, w ogóle, w ogóle. Więc tak, dlaczego instalowanie na komputerze antywirusa ma sens? No dlatego, że wraz z antywirusem, pomijając te wszystkie skanowania, e, dostajemy najczęściej zaporę sieciową, różne takie pierdy, które po prostu łatają nasz system, nim zrobi to Microsoft, albo w ogóle tego nie zrobi. W ogóle. W naszym komputerze mamy dostęp do konta administratora, czyli jesteśmy w stanie zmienić każdy plik na dysku i faktycznie łatanie z systemu na przykład Windows antywirusem ma sens właśnie z tego powodu, że mamy dostęp do wszystkiego. I ten antywirus faktycznie może nam zabronić wykonania złośliwego programu, to antywirus na telefonie nie. Zapytacie, dlaczego? Z prostej rzeczy, że po prostu antywirus na telefonie, on nie ma w ogóle dostępu do systemu, jak w zasadzie każda aplikacja. Jeżeli ściągacie wszystkie aplikacje z Google Play, które przechodzą wstępną weryfikację, to w zasadzie nie jest możliwe zarazić się jakimkolwiek wirusem. Jeżeli nie wchodzicie na jakieś dziwne strony, nie ściągacie z jakichś innych źródeł, no to w zasadzie zarazić się wirusem nie da. Jestem użytkownikiem Androida od czasu wersji jeden sześć. Przeszedłem chyba przez wszystkie możliwe wersje i słuchajcie, nigdy, przenigdy nie zdarzyło mi się mieć jakiegokolwiek wirusa. Żeby mi coś skasował, żeby mi coś zepsuł. Nie! Po prostu nie ma. Znaczy są, ale nie.
Ktoś powie, a może nie wiedziałeś, że złapałem wirusa? No to ja odpowiem, no tak, może nie wiedziałem, ale założę się, że gdybym miał antywirusa, on by mi o tym nie powiedział. A nawet gdyby mi o tym powiedział, to ja nic bym nie mógł z tym zrobić. Nie rozumiem całego pomysłu antywirusów. Zresztą, jeżeli sami macie antywirusa na telefonie, za-, zauważycie, że one bardziej jakby mają nacisk na to, żeby pomóc wam zlokalizować telefon, żeby tam niby jakieś skany wyczyścić, albo tak zwane przyspieszacze telefonu. Każda aplikacja, którą ściągniecie, ona nie ma dostępu do tej partycji, na której są pliki systemowe, antywirus wam nic nie pomoże. Mimo że Android jest dziurawy jak ser szwajcarski, ten antywirus go wam nie załata. On może bardzo chcieć, ale on tego nie zrobi. Antywirus, żeby miał sens, musiałby mieć dostęp do roota. Dlatego wszystkie rozwiązania właśnie tego typu nie mają jakiegokolwiek sensu. Jeżeli naprawdę chcecie mieć bezpieczny telefon, to zrobicie większą przysługę samym sobie, nie instalując żadnego tego typu oprogramowania, bo raz, że wasz telefon <laughs> będzie działał żwawiej, a dwa, no jeżeli ktoś wam się będzie w-, chciał włamać do Androida, to i tak to zrobi, bo on jest dziurawy, a ten antywirus wam i tak w tym nic nie pomoże. I tutaj w sumie największa wina leży po stronie producentów naszych telefonów, ponieważ przez to, że oni modyfikują te oprogramowanie od Google'a, jakby jest bardzo duży problem z dostarczaniem łatek. I mimo że Google wie o jakimś błędzie i relatywnie dość szybko naprawia te błędy, no to często zdarza się tak, że one po prostu nigdy nie trafią do użytkownika, bo producent ma już gdzieś ten telefon. Samsung razem z BlackBerry właśnie pracują razem z Googlem nad podniesieniem poziomu bezpieczeństwa telefonów. BlackBerry zawsze słynęło z tego, że ich telefony były bardzo bezpieczne. E, Samsung od jakiegoś czasu też dość mocno kładzie na to nacisk, czego przykładem jest technologia Knox. E, jeżeli macie telefon Samsunga i macie ten tak zwany Smart Manager, jeżeli dobrze przypatrzycie się, jedna z tych zakładek właśnie ma wbudowanego antywirusa. I o ile antywirusy ze sklepu Play nie mają kompletnie sensu, taki antywirus już ma. Właśnie dlatego, że został napisany przez producenta i ma dostęp do partycji tam, gdzie są pliki systemowe. Czyli taki antywirus faktycznie może Was ochronić. Ale taki ze sklepu Play najlepszym antywirusem jest nasz mózg. Po prostu, jeżeli chcecie mieć bezpieczny telefon, zróbcie to w ten sposób. Przypomnę Wam to jeszcze raz.
Korzystajcie tylko z Google Play. Nie korzystajcie z innych zewnętrznych źródeł i nie rootujcie telefonu, jeżeli nie jesteście jakimiś zaawansowanymi użytkownikami. Jeżeli będziecie się trzymali tych kroków, w zasadzie niemożliwe jest to, <laughs> żeby złapać jakiś syf na telefon. Moi drodzy, to tyle. Nie wiem, czy rozpętałem gówno burzę, czy nie. Zobaczę po waszych komentarzach, czy się ze mną zgadzacie, czy nie. Moje zdanie w tym temacie znacie. Wydaje mi się, że przedstawiłem wam dość jasne argumenty, dlaczego antywirusy na telefon nie mają kompletnie sensu. Bo zżerają wam pamięć i w zasadzie nic nie robią pożytecznego. Tyle. Elo! No i chciałbym was zaprosić na mojego TeamSpeaka, którego macie tutaj, Instagrama, którego macie tutaj. A jeżeli chcecie pograć ze mną na Xbox Live, to zapraszam was, nick macie napisany tutaj. I to jest zero, nie o zero.